Witam Was bardzo serdecznie w pierwszym odcinku podcastu psychologonline24. Nie tak miało się to zaczynać, nie od tego odcinka, w ogóle nie był on w żaden sposób zaplanowany, ale życie jest nieprzewidywalne. Z takich informacji czysto praktycznych zapraszam Was raz w miesiącu na jeden odcinek, który postaram się dla Was przygotować. Taki mięsisty, soczysty w jednym temacie. Dzisiaj jesteśmy w temacie konfliktu, który jest za naszą granicą. Będziemy w temacie uchodźców, pomocy im oraz własnego wyczerpania emocjonalnego. Zapraszam Was na ten pierwszy odcinek. Mam nadzieję, że Wam się spodoba. Mamy w dobie ogromnego zagrożenia, jakim jest Rosja, poczucie narastającego w nas strachu i lęku. I to, co obserwujemy w telewizji, po raz pierwszy jest takim wielkim chaosem informacji. Można się tak przykleić do ekranu telewizora i w zasadzie nie przestawać go oglądać. Wszystkie te informacje są chaosem, przytłaczają widokiem matek z dziećmi, żegnających się dzieci z ojcami, zniszczeń i tego wszystkiego, co możemy tam zobaczyć, co nas przeraża. I do czego nas to zaprowadza? Moją pierwszą myślą jest to, z czym możesz się nie zgodzić, zaprowadza nas przede wszystkim do istoty człowieczeństwa. Choć nie o tym będzie ten pierwszy odcinek. Motywem przewodnim będzie pomoc uchodźcom. Od czego zaczniemy? Zaczniemy od naszej takiej ludzkiej reakcji pomocowej, w tym człowieczeństwie, bo my, Polacy, jako naród, w momencie zagrożenia świetnie potrafimy się solidaryzować, organizować, pomagać. To jest nasza naprawdę gigantyczna, narodowa umiejętność. Pierwsze dni, kiedy uchodźcy pojawili się na granicy, było takim totalnym rozwaleniem systemu w postaci ogromnej, ogromnej pomocy. Wszystko tutaj działało bardzo dobrze w kwestii informacyjnej, czy chociażby organizacyjnej. Wszystkie social media, wszystkie możliwe kanały w internecie tak naprawdę pomagały koordynować tą pomoc. Tylko w zetknięciu z żywym człowiekiem wiele osób nie wie, jak ma się zachować, nie wie, co mówić i to, co siadło, to jest sposób komunikacji z tymi ludźmi.
Zapewne wielu z Was, którzy będą słuchać tego odcinka, zaoferowało swoje domy dla osób uciekających z cienia wojny, aby mogły u Was zamieszkać. I teraz często osoby pomagające próbują nadać temu jakąś taką, wiecie, etykietę rodem z Instagrama. Obiadek przy rosole, uśmiech do zdjęcia na Insta. Czy aby na pewno to tak działa? No nie, życie to nie jest Instagram, przykro mi. U większości osób tak nie będzie to wyglądać. Przede wszystkim w pierwszym punkcie przyglądnijmy się potrzebom uchodźców, nie waszym potrzebom. Ja tu będę mocno to zaznaczać. Musimy to rozróżniać. Moje potrzeby, a potrzeby osoby, której będę pomagać. Więc do potrzeby takiej osoby uchodźczej należy potrzeba jedzenia, snu, odpoczynku, internetu i telefonu. Po co? Po to, żeby mogli się kontaktować z własną rodziną bądź z osobami bliskimi, którzy zostali na terenie Ukrainy bądź jeszcze gdzieś próbują przekroczyć granicę. Po jakimś czasie oni będą mogli się zaklimatyzować, ale dopiero po chwili będą pojawiać się inne potrzeby. Tryb ucieczki nie wyłączy się w momencie, w którym przekraczają próg twojego, waszego domu. Nikt, absolutnie nikt z nich nie oczekuje obiadków, długich pogaduszek, zwierzania się, jakiejś recepty na szczęście na zasadzie nie martw się, tu już wszystko będzie dobrze. Nikt też nie oczekuje zwiedzania okolicy, wszystkich kulkowni, placów zabaw, jakie tylko istnieją w promieniu 30 kilometrów, bo, moi drodzy, to jest wasza potrzeba, nie ich. I tak jak często dostawałam w jakichś wiadomościach na Instagramie, takie zdanie padało, bo ja chcę dać im namiastkę normalności. No i moi drodzy, to już jest wasza potrzeba. My w obliczu całego tego zagrożenia, tego wszystkiego, co widzimy, próbujemy sobie jakoś to obrobić. Zaczynamy tęsknić za tym, co nazywaliśmy normalnością. Wyjście na plac zabaw, do kina, pozwiedzanie. I to jest nasza potrzeba, aby na nowo poczuć tą normalność bez cienia wojny. Tak? I często osoby, które goszczą u siebie osoby z Ukrainy, chcą w ten sposób zadziałać. Ja im dam namiastkę normalności. To nie jest ich potrzeba, to jest tylko i wyłącznie wasza potrzeba. Tu niestety to rozgraniczamy. I teraz każda osoba, która trafia do waszych domów, do domów waszych znajomych, ma taki swój indywidualny zbiór cech, mechanizmów obronnych, sposobów funkcjonowania, czy chociażby radzenia sobie w sytuacjach stresowych. To jest taki multipakiet.
Taki bardzo uproszczony. Każdy z nas ma bardzo indywidualny ten multipakiet. I chcąc udzielić wsparcia osobie, której totalnie nie znamy, tak naprawdę nic nie wiemy o jej historii, o jej funkcjonowaniu, o jej potrzebach, o jej multipakiecie, możemy tak naprawdę bardziej zaszkodzić. Dlaczego? Bo nie jesteśmy w stanie realnie ocenić tego, czy nasze pytanie bądź reakcja tak naprawdę nie wywołają jakiejś takiej, wiecie, lawiny niekontrolowanych emocji w postaci płaczu, złości, wycofania, bądź jakiejś takiej reakcji emocjonalnej, której nawet nasz odbiorca nie będzie w stanie skontrolować. Bez wiedzy w tej zakresie, w pracy z osobami z traumą, nie możemy ocenić konsekwencji, które możemy wywołać stawianymi przez nas pytaniami, które na pozór nam mogą wydawać się totalnie niewinne. W efekcie często te pytania są bardzo ingerujące w świat przeżyć drugiej osoby, co dodatkowo potęguje tą jej reakcję emocjonalną. Mogą doprowadzić do flashbacków, czyli do takiego ponownego przeżywania traumy, poczucia derealizacji czy intruzji, czyli takich wtargnięć niechcianych wspomnień. Więc tutaj trzeba być bardzo, bardzo ostrożnym, aby nie doprowadzić do takiej ponownej traumatyzacji osoby, tak? Trauma jest bardzo delikatnym obszarem pracy terapeutycznej i wymaga, moi drodzy, wiedzy oraz doświadczenia, aby ta praca w ogóle była bezpieczna. No i drugą stroną medalu całej tej sytuacji jest to, czy wy macie w ogóle świadomość na własne reakcje, które mogą nastąpić wskutek tego, co usłyszycie albo zobaczycie, nie wiem, na telefonach tych osób, w jakichś filmikach przesłanych od ich rodzin. Zadaj sobie takie naprawdę szczere pytanie względem samego siebie, czy jesteś gotowy, gotowa i wiesz, że na pewno te historie, które usłyszysz, filmiki, które zobaczysz, nie wywołają u ciebie reakcji, nad którymi sam nie będziesz w stanie zapanować. Bo poza zaoferowaniem wsparcia drugiej osoby musimy mieć też świadomość własnych granic w ilości tego, co jesteśmy w stanie udźwignąć. Takie małe ćwiczenie. Zobacz, jak informacje z telewizji wpływały na ciebie w ostatnich dniach. Czy tak samo kładłeś się spać, czy nie miałeś odczucia lęku, czy nie scrollowałeś przypadkiem w takim poczuciu w ogóle jakiegoś ogromnego napięcia w środku. No bo jeśli to, co zobaczyłeś w telewizji, wywołuje u ciebie ogromną reakcję emocjonalną, no to relacja z pierwszej ręki może być kilkukrotnie większą reakcją. Więc nie nadużywajmy własnych zasobów. Pomoc drugiej osobie musi być bezpieczna też dla nas, czyli dla wszystkich uczestników tej interakcji. Pamiętajcie, aby zadbać o siebie, bo my będziemy tak funkcjonować nie tylko przez najbliższe dni, prawdopodobnie tygodnie, jak nie miesiące. I pomoc dla ludzi, którzy u Was będą mieszkać, albo z którymi będziecie mieć jakiś bezpośredni kontakt, udzielając im pomocy, nie jest sprintem, a maratonem. Dbaj o siebie i będzie Ci łatwiej zadbać o drugą osobę.
No i przede wszystkim nie oczekujmy, że osoby, którym pomagamy, powinny zacząć się uśmiechać, cieszyć czy zachowywać w jakiś konkretny sposób, który jest tylko tak naprawdę w naszej głowie. Kiedy przyjmiemy te osoby do naszych domów, kiedy przyjmiesz, zabezpieczysz im tak podstawowe rzeczy jak jedzenie, sen, odpoczynek, no i internet, żeby mogli skontaktować się z własnymi rodzinami, no to sprawdź, czy jesteś gotowy na różne rozmowy. Jeśli nie, nie zaczynaj. Nie każda osoba też będzie chciała z tobą rozmawiać o swoich przeżyciach. Musisz przede wszystkim słuchać tych osób, o czym one chcą rozmawiać. Jeśli gościsz takie osoby, one mają prawo do własnych emocji. One będą różne. Niektórzy będą w trybie ucieczki jeszcze przez 2-3 tygodnie i będą totalnie zmrożeni emocjonalnie. Niektórzy będą dużo płakać, inni będą się złościć. Tego nie jesteśmy w stanie przewidzieć. Nie zalewaj swoich gości koniecznością ciągłego siedzenia przy stole i uśmiechania się. Tak jak powiedziałam, to nie jest Instagram, to nie jest ten rosołek do zdjęcia i uśmiech, to jest życie i ono będzie różnie wyglądać. Osoby, które gościsz, mogą nie chcieć jeść tych rosołków, siedzieć razem wspólnie przy stole, kiedy martwią się, ciężko idzie im przełknięcie najzwyklejszej kanapki, kiedy wiedzą, że na przykład ich najbliżsi teraz są ostrzeliwani. I to, co najważniejsze, pytaj. Pytaj o potrzeby osób, którym pomagasz. Zostaw przestrzeń, aby mogli poczuć się bezpiecznie, aby sami mogli powiedzieć, czego tak naprawdę potrzebują. Nie pocieszaj. Nie obiecuj, że będzie dobrze, bo takie obietnice mogą budzić złość i zwątpienie. To tutaj przychodzi mi do głowy od razu analogiczna obietnica, którą niektórzy pocieszacze chcą składać osobom z depresją. Nie martw się, wszystko będzie dobrze, w ogóle słońce świeci, ciesz się, nie? Świat jest piękny. No nie, no bo to jest jakoś tak, wiecie, takie zabieranie możliwości przeżywania tej osobie jej stanów, jej emocji, tak? Te osoby potrzebują spokoju, a nie obietnic bez pokrycia. I myślę sobie, najważniejszy w ogóle postulat mój do wszystkich, nie bójcie się ciszy. Ona nastąpi, będzie naprawdę bardzo naturalna i będzie też największą formą wsparcia, jaką możesz dać, bo wiecie, to w ciszy rozgrywa się najwięcej treści i emocji. Często osoby, które przychodzą na psychoterapię, jakoś tak na dzień dobry zadają pytanie, ale czy tu będziemy milczeć? Czasami są sesje, w których trzeba pomilczeć i tam naprawdę rozgrywa się najwięcej tych treści i emocji. Tam jest taka gigantyczna wewnętrzna praca pacjenta. I mu na to pozwalamy. Nie ingerujemy, nie ugłaśniamy wszystkiego.
Pozwalamy pewnemu procesowi się toczyć. Potem dopiero jeśli ta osoba jest gotowa, no to może o tym opowiedzieć. Nie rzucaj się w wir organizowania im czasu wolnego, jakiegoś poczucia normalnego życia, to jest to, o czym już mówiłam. I zaoferuj pomoc, gdyby czegoś potrzebowali. Nie narzucaj się z tym wielokrotnie. Jeśli oni będą czegoś potrzebować, ja ci gwarantuję, że dadzą ci znać. Jeśli osoba, którą będziesz gościć, będzie chciała porozmawiać o tych swoich doświadczeniach, to przede wszystkim zapewnij spokojne miejsce. Żeby to nie była kuchnia, do której co rusz ktoś wchodzi, tylko żeby to był pokój, w którym będziecie mieć spokój. I rozmawiając z tą osobą, daj jej przestrzeń do tego, co ona chce powiedzieć. Nie wypytuj, nie oceniaj, nie interpretuj, tylko po prostu bądź. Towarzysz jej w jej opowieści. Akceptuj i bądź. I to jest tak naprawdę najważniejsza złota rada w całej interwencji kryzysowej. Tak? To jest to, czego też <laughs> wiele osób po prostu się boi, że będzie musiało dopytywać. Próbują dopytywać, ale to jest otwieraniem trochę puszki Pandory. Tego nie robimy. Nie wracaj po raz kolejny do tej rozmowy, jeśli twój rozmówca też nie wyrazi takiej potrzeby. Słuchaj, obserwuj, bądź. Naprawdę nic więcej nie jest tutaj potrzebne. Nie baw się w psychologa, bo to może mieć gigantyczne konsekwencje dla twojego rozmówcy, bo nie otwieramy traum, nie mając o nich tak naprawdę pojęcia. I ostatni punkcik w tym wszystkim to po takiej rozmowie zadbaj też o siebie. Sięgnij po wsparcie swoich przyjaciół, rodziny. To, co usłyszałeś, jest bardzo trudnym kawałkiem, którego nie musisz dźwigać sam, bo to jest też bardzo, bardzo trudne. Pamiętajcie też, że ci ludzie potrzebują czasu i spokoju, aby móc tak sobie wewnętrznie obrobić te wydarzenia w ogóle ostatnich dni. Obrobić, czyli przeżyć je, zetknąć się ze wszystkimi emocjami, które im towarzyszą, opłakać, aby stopniowo móc sobie radzić. I to było niemożliwe w momencie, kiedy oni organizowali sobie te wszystkie swoje siły wewnętrzne do tego, aby uciec. I tak naprawdę dopiero teraz będzie na to czas. Teraz, kiedy mogą mieć poczucie bezpieczeństwa i wiedzą, że mogą się jakoś w ogóle z całym tym pakietem wewnętrznych emocji odpakować. I to, co tu jest, myślę sobie, takie gigantycznie ważne, to jest to, że dużego procenta tych osób pojawią się różne objawy, mogą się pojawić zaburzenia snu, mogą się pojawić problemy z regulacją emocjonalną, płaczliwość, spadek nastroju. Tak naprawdę dopiero za kilka tygodni będziemy mogli realnie ocenić, Co to przyniosło? U niektórych przyniesie zaburzenia lękowe, u niektórych przyniesie objawy depresyjne, u niektórych ograniczy się to tylko do zaburzeń snu. Tego nie wiemy i tego też nie jesteśmy w stanie przewidzieć. U niektórych wystąpi PTSD, czyli zespół stresu pourazowego. No i dopiero za jakiś czas, za te 3-4 tygodnie będzie adekwatny czas do udzielania im takiej pomocy terapeutycznej, no bo musimy mieć już jakiś konkret objawów, aby móc ukierunkować tą pomoc na konkret. Nie? Nie każda osoba, która ucieka z Ukrainy, będzie miała traumę i nie każda będzie mieć objawy PTSD, czyli tego zespołu stresu pourazowego. Jeszcze jednym ważnym punktem w tym wszystkim, o którym jakoś tak ciągle myślę, aby nie zapomnieć powiedzieć, to jest to, że osoby, które trafiły do Twojego domu czy do Twoich znajomych, mają swoje przyzwyczajenia, mają kulturę, w której dorastali, odmienną od naszej. Swoisty zestaw tych cech, ten taki multipakiet. I to nie oznacza, że nagle ktoś będzie się tylko dopasowywał do ciebie. Z osobami, które będą u ciebie zakwaterowane, trzeba będzie się dotrzeć, co może rodzić konflikty, zniechęcenie i to będzie całkowicie normalne. To jest ważne też, jakiego języka używamy. Kiedy przygotowujemy się do przyjęcia tych ludzi, albo kiedy o nich mówimy w naszych domach, w naszych rodzinach, wystrzegałabym się pojęcia moi Ukraińcy. Wiecie, jakoś tak w social media można to poobserwować na Instagramie, różne osoby, które pokazują, że przygotowują się do przyjęcia tych rodzin, jakoś im pomagają, mówią moi Ukraińcy to, bo dla moich Ukraińców tamto. Z jednej strony spoko, bo to jest jakieś pokazywanie ludziom, że tak, trzeba pomagać, ale z drugiej strony niesie to pewne zagrożenie. Ja mam dzieci w wieku szkolnym, stąd też obserwuję, jak idę ich odbierać do szkoły, czy jak się gdzieś pojawiam w tej szkole. Co możemy zaobserwować? Język, którego używają między sobą dzieciaki. Mówią, a ty masz swoich Ukraińców? Bo ja swoich mam. No i mamy, Houston, mamy problem. Dlatego, że jeśli dzieciaki z rodzin uchodźczych trafią do tej szkoły, będą czyimiś Ukraińcami. Czy to będą Ukraińcy Jacka, Piotrka czy Zosi? Nie będą mogli istnieć w swojej tożsamości, tylko jako czyiś Ukraińcy. I myślę, że to będzie ich... Obym była złym wróżbitą i obym się myliła, będzie to ich stawiać, wiecie, no trochę w tej hierarchii szkolnej niestety, ale stopień niżej.
Dlatego ja bym bardzo unikała tego sformułowania, bo to nie są czyiś ludzie. Oni nie należą do was. Nie są waszymi Ukraińcami, ani Ukraińcami waszych sąsiadów, tak? Tylko są ludźmi, którym dajemy schronienie. Ale są indywidualnymi jednostkami. I to, w jaki sposób mówimy, słuchają tego nasze dzieci, potem to powtarzają w szkole i potem w tą szkołę, w to środowisko rówieśnicze muszą wejść dzieciaki uchodźców. Dajmy im dobry start, dajmy im też to poczucie bezpieczeństwa, szacunku. A to jak my mówimy, tak mówią nasze dzieci, zapamiętajcie to. Ostatnim punktem tego, o czym dzisiaj gdzieś chciałam Wam powiedzieć w tym pierwszym odcinku, to jest zdanie, że pomaganie jest wyczerpujące. Jest naprawdę gigantycznie wyczerpujące na różnych płaszczyznach. Aby pomagać, musimy mieć też wewnętrzny balans, umiejętność zadbania w tym też o siebie, bo jeśli rzucimy się na takie hurra, to będzie się pojawiać to, co już teraz pojawia się w relacjach osób z punktów recepcyjnych, czy z miejsc, w których zaczyna brakować rąk do pomocy, bo niektórzy się wykruszają i doświadczają takiego wypalenia w tym, co robią. No i odwołam się tutaj do definicji wypalenia zawodowego Freudenberger i Nord. Wypalenie zawodowe jest stanem, który krystalizuje się powoli przez dłuższy okres przeżywania ciągłego stresu i zaangażowania całej energii życiowej, który w końcowym efekcie wywiera negatywny wpływ na motywację, przekonania i zachowanie. No i to jest też to, co jest pewnym zagrożeniem dla osób, które pomagają. Przyglądnijmy się po kolei, jak to wypalenie zawodowe może się objawiać, no bo ono objawia się przede wszystkim na trzech płaszczyznach. Na płaszczyźnie wyczerpania fizycznego i tutaj może być od chronicznego zmęczenia, braku energii, osłabienia, bólu pleców, zmiany zwyczajów żywieniowych, zmiany wagi ciała, zwiększonej podatności na przeziębienia, infekcje, po zaburzenia snu, koszmary senne i zwiększone na przykład przyjmowanie leków czy konsumpcję alkoholu w celach zniwelowania wyczerpania fizycznego. Wypalenie może nastąpić też na takiej płaszczyźnie wyczerpania psychicznego i tutaj mówimy już o negatywnym nastawieniu do siebie, negatywnym nastawieniu do pracy, którą wykonujemy, negatywnym nastawieniu do życia, wykształcenia takiego nastawienia, wiecie, lekceważącego, agresywnego, utraty szacunku do siebie czy poczucia własnej jakiejś takiej nieudolności, poczucia niższej wartości czy zerwania kontaktów ze znajomymi.
I mamy trzecią płaszczyznę wyczerpania i to jest wyczerpanie emocjonalne. I tutaj czego osoba może doświadczać? Uczucia bezradności, beznadziejności, braku perspektyw, niepohamowanego płaczu, uczucia rozczarowania, poczucia pustki emocjonalnej, rozpaczy, osamotnienia, zniechęcenia. No i może dojść do ogólnego braku chęci do działania. I Christine Maslach prowadziła badania nad wypaleniem zawodowym ze swoimi współpracownikami i przede wszystkim prowadziła te badania w zakresie grupy osób zajmujących się zawodowo pracą w służbach tych wszystkich socjalnych, których zakres pomocy i wspierania ludzi jest taki najszerszy. No i oni doświadczali faz po kolei wyczerpania. Pierwsza faza to była wyczerpanie emocjonalne i dominowały w niej przede wszystkim objawy psychosomatyczne. Bóle głowy, zmęczenie, bezsenność, zniechęcenie do pracy, pesymizm, coraz mniejsze zainteresowanie tymi sprawami pomagania i ogólną drażliwością. Jeśli tutaj osoby jakoś nie zadbały o siebie, nie powróciły do wewnętrznego balansu, no to następowała druga faza i to była faza depersonalizacji. Z czym była związana? Z obojętnością i dystansowaniem się wobec problemów osób, którym pomagali. Obwinianiem tych osób za swoje niepowodzenia, skróceniem czasu tak jak gdyby udzielanej pomocy, cynizm i zwiększeniem takiego psychicznego dystansu wobec osób, którym pomagano. Potem następowała faza trzecia, łączyła wszystkie dotychczasowe symptomy i tutaj była przede wszystkim negatywna ocena siebie jako pracownika, to poczucie totalnego takiego wypalenia emocjonalnego w tym, co się robiło. Był też objaw zmniejszonej efektywności pracy. Wzrastała konfliktowość w stosunku do współpracowników, pojawiał się silny lęk, poczucie krzywdy i winy. I lęk był tu faktycznie takim objawem mocno somatycznym. To jest to, do czego można dojść, kiedy tak rzucimy się na hura, pomagając, nie wentylując własnych emocji, nie dbając też o swój własny komfort, nie dbając o własne potrzeby, czyli na przykład higiena życia, taki sen, który trwa 7-8 godzin, dbanie o regularne posiłki, dbanie o własną kondycję fizyczną, o to, żeby móc odpocząć, zregenerować się. To jest ryzyko, kiedy nie wyznaczamy granic pomiędzy tym życiem prywatnym, a tym czasem, w którym pomagamy. Kiedy nie dbamy o swoje potrzeby fizyczne, psychiczne, emocjonalne, społeczne czy duchowe i kiedy ograniczamy satysfakcjonujące relacje z innymi ludźmi.
Pomaganie jest bardzo potrzebne, ale to pomaganie będzie tutaj maratonem. Musimy o siebie dbać. Musimy pamiętać o własnych potrzebach. Musimy rozkładać siły na długi czas tego biegu. Pamiętajcie o sobie, dbajcie o siebie, dbajcie o własną wentylację emocjonalną, bo to jest teraz najważniejsze. Nie możemy pomagać długoterminowo tym ludziom, jeśli sami o siebie tak naprawdę emocjonalnie nie zadbamy. Wypalenie w tej pomocy jest pewnym ryzykiem, ale ono nie musi nastąpić. Jako naród świetnie się mobilizujemy, świetnie pomagamy. Dajmy z jednej strony uchodźcom przestrzeń i czas na to, aby mogli dojść do siebie, ale też sami dbajmy o wewnętrzny balans. Tą myślą chciałam już zakończyć ten odcinek. Do zobaczenia za miesiąc. Mam nadzieję, że następny odcinek już będzie zgodnie z moim planem. Do zobaczenia.